Siemano! To znowu ja powróciłem do mojej serii, więc możemy zacząć. Jak widzicie, grafika jest trochę lepsza, bo poprawiłem wszystko i gramy nowy level. No taki. Możemy strzelać i bić. Ze strzelania zadaje 39, a z bicia zadaje 7, od 71 do 85. Dobra, trochę ściszę. Albo sobie raz podgłośnie. No i możemy zacząć. Jak widzicie, mam takie zwierzątka do kupienia, ale jeszcze nie stać, a tamte bronie są słabsze.
You looking for something specific?
Kupiłem wszystkie bronie, więc to jest fajne. I też jest takie coś. Za bossa dostałem Spear of Void. Zobaczcie, jaka dobra. No, to musi być broń. Ja będę ją miał, tylko muszę jeszcze nie jeden poziom nazbierać, bo zobaczcie. Idzie, mam 11, trochę mi brakuje jeszcze, więc będę musiał zrobić. I może w kolejnym odcinku trzecim będę z kimś grał, ale to jeszcze nie wiem. To są challenge, poczekajcie, okej? No, już jestem, więc wiecie. No, możemy, nie wiem co przejść. Hall of Throne. O, widzicie? Alchemist Laboratory. No to w co myśmy mogli zagrać? No, ja nic nie widzę tutaj. Dobra, ja coś wybiorę. Challenge. Mam pomysł, co przejdziemy. To Forge and Forges. Albo Ready Pool. Na easy. Potem sobie zagram na mediumie. Na hardzie nie wiem, czy będę.
Etheria was once a land of living legends.
Teraz słuchamy.
Long ago, brave warriors across the realm stood together against an immortal evil known as the Old Ones. In the wake of this struggle, the champions locked away the power of the Old Ones inside Eternia crystals. Recently, the realm's heroes, called to a faraway crusade, have left their younger kin to tend the castle and its chores. Bored with their dreary duties, and imagining action and adventure, the pupils accidentally unleash an ancient force that has long been dormant. Now these heroes in training will have to grow up quickly. Together they will Defend the Eternia crystals against those who would seek to resurrect the ancient evils.
I to jest prawdziwy początek Dungeon Defenders z całej wersji. Teraz zaczynamy pierwszy, najłatwiejszy poziom, żeby wam pokazać. Dobra, jesteśmy takim gościem fajnym moim. I tu są przeciwnicy. O, i pokażę wam to. Zdobyłem nową aurę. Czyli jak wejdą w nią, to po prostu wolniej biją. Na przykład tak. Wolniej będę bił, tak samo tym. Trochę wolniej, więc aura jest fajna, ale ja będę chyba miał tą najlepszą chyba jak na razie. O tą elektryczną. Elektryczna jest najlepsza. No. Tu jeszcze postawię i możemy zacząć. Okej, zaczynamy. Pierwszy poziom, najłatwiejszy ze wszystkich. I teraz sobie postrzelam. Jeszcze nie trafię. Ty gdzie idziesz? Jeszcze sobie nie skończyłam. No i teraz strzelamy. Łucznika. Trochę więcej nam to zajmie. On w sumie jest mocniejszy, a czasami nie trafiamy. Więc zabiliśmy tego już wszystkich zabiliśmy. A muszę przeskakiwać przez tą aurę, bo jak wchodzę, to to się też marnuje, czyli tak pomału schodzi, jeżeli ktoś tu w niej jest, ale traci życie. Nie dla nas, tylko dla przeciwników. Gdzie sobie przejdziemy dwa poziomy na tej mapie. Myślę, że kiedyś możemy zrobić takiego live'a. Więc myślę, że to będzie fajny pomysł. Więc no, co by tutaj powiedzieć, no. Nic nie będę mówił. Zgłośnie. Wezmę rękawiczki. No i tylko tyle powiem. Zaczynamy dalej. Albo zrobię jedno. I dzisiaj jeszcze dwa odcinki zrobię. Dobra. Najwyżej jak się wyrobimy. Bo ja nie mogę dłużej niż 15 minut. Więc będę musiał uważać. No więc dzisiaj chyba przejdziemy jeden poziom, a jutro dwa. Albo po prostu tak. Dzisiaj dwa zrobię. Z tego i jeszcze z innego. Żeby było.
I mam już 240 pojemności, więc wy tylko patrzcie, jak ja gram, ja już wam nie przeszkadzam. Najwyżej napiszcie w komentarzach, co ja mam zrobić, jeżeli graliście w tą grę, dajcie mi jakieś rady. A ja będę wszystko czytał. Pierwszy odcinek wyszedł, boss był, więc myślę, że fajny był. I ogólnie oglądajcie. Rozsiądźcie się wygodnie, tak samo jakbyście oglądali film. Miłego oglądania. A broń jest taka dobra, że prawie na dwa hity biorę. Na jeden. No. Teraz będą... Nie, myślałam, że będą grubi jeszcze szli. Ale jeszcze nie idą. Tu sobie wszystko pozbieramy, tak. Już mamy 7 minut, widzicie, jak ten czas szybko leci. No to dzisiaj mogę zrobić takiego specjalnego live'a. Ale po prostu dzisiaj zrobię 3 odcinki i tyle. No, lepsze to jeszcze na drugi poziom, tylko jedno. No i mogę znowu zaczynać. Miłego oglądania. Jeszcze raz. I właśnie ten specjal, co użyłam, zużywa mi trochę 15 many za tam 2, 1 sekundę. No i po prostu to daje ulepszenie takie do tych moich aur. Taka ciekawostka. Może to nie jest tam jakaś najlepsza grafika, ale ja się bardzo staram. Więc wiecie, myślę, że to docenicie. No i ogólnie już mamy przedostatnią falę. Boże, mamy 9 minut, jeszcze ja muszę się wyrobić. Nic nie ulepszam, jadę dalej. Na hardcora. O, idą ci grubasi. To ja idę do grubasów. Zabiję ich. Ale go szybko zabijam tym.
Jeszcze tutaj weźmiemy od tyłu. No. Ale ich zabiłem szybko. Mam akurat też broń dla takiego innego Kacper, bo ja też jestem Kacper. O kurde, biją kryształ. Nie wiedziałem. Że oni się przedrą przez moją aurę. A bo jak są pod prądem. Samo ten. I ten. To się nie dziwię. Jeszcze zostało dwóch. A to ich zastrzelę. Co mi tam? No. Finałowa fala. I tam pomyliłem się, jeszcze trochę czasu mamy. W sumie mogę jeszcze wam trochę powiedzieć o tej grze. Jest taka fajna, że mógłbym grać wiecznie, ale nie. Odcinek po odcinku, nic więcej. Chyba że sobie czasami to podekspię. Ale to już wyjątek czasami. Oj, tu jeszcze grubasi będą szli. No to niedobrze. Wszystko jest dobrze. No to nie masz problemów. Możemy zaczynać znowu. O, kolejna. Niezbyt dobra. Ale to nic. Położę jeszcze ostatnią aurę. Moją taką, żeby się uleczyć. Chociaż chyba nie myślę, że musiałbym się uleczyć, ale na wszelki wypadek. O, w krysztale. Oj, to będzie dobre. Kryształ jakby się też uleczył, to bym się cieszył. To było dobre. Okej. Tu ulepszę ją. A co mi tam? No i trochę mi zabrakło 20, ale pokonam jej, zabiję. To tam jak woli. No i już. W sumie pokonać. Pokonam. No, to ja idę znowu na grubasów. Oni są chyba najgorsi tutaj, na pierwszej mapie. No mogę ich ze strzelania wziąć. I teraz drugi. No już mogę aurę leczącą ulepszyć.
Zabiję tych wszystkich gości. Elektrycznych też. I ucieknę jak najszybciej. Zabiło to grubasów? Patrzcie, zabiło. Słabe. Nieważne, ile już mamy? 12 minut, to szybko muszę jeszcze skończyć dzisiaj. No ale ja myślę, że właśnie nie muszę się aż tak śpieszyć. Więc ja pomału was już żegnam. Myślę, że odcinek się spodobał, ale spokojnie. Zrobię jeszcze jeden dzisiaj. Więc nie martwcie się. Wszystko będzie dobrze. No, znaczy, że nagram jeszcze jeden. Musicie się bać. Zrobię dzisiaj jeszcze na mediumie to. No. I będzie fajnie. Ja tak przynajmniej myślę. Więc myślę, że wszystko wam się spodobało. Fajnie było. Więc ja powiem wam tylko tyle. Przechodzę do kolejnego poziomu, który zrobiłem sobie kiedyś tam. No, zawsze to pominę. Tak. Return to Tavern. No. I no co tutaj powiedzieć, no. Jedynie niedługo będziemy mieli poziom. No. Więc ja was żegnam. O, tak wygląda, jak stoję normalnie. Ale ja muszę kucnąć, tak jakby. Więc ja was żegnam. Cześć i na razie. Miłego oglądania w moim kolejnym odcinku, który wyjdzie jeszcze dzisiaj z serii Dungeon Defenders. Ja was żegnam. Pa! Ta, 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 ta.